Cześć, jestem Maciek Kuc i zapraszam na przechadzkę po redakcji C D Action. Tu się zaczyna redakcja. Tu od tych biurek po lewej siedzi Czarny Iwan. Po jego prawej stronie nie znajduje się Chód Sędzimir, którego akurat dzisiaj nie ma, ponieważ jest na delegacji, jak i większość naszej redakcji. Tu jest moje biurko, moja ksywka to Kunik, co widać troszeczkę po moich gadżetach znajdujących się na monitorze, z których jeden jest akurat kot, należy do kotowatych, drugi należy do gatunku krów ogólnie, niemniej domyślnie są to, są to koniki. Tu jest nasz mały kącik, jeden z dwóch kącików relaksacyjnych, który jak widać jest wyposażony we wszystkie współczesne konsole, a także Wii Fit, którego zaczynamy dopiero intensywne testy. Idąc dalej, obserwujemy Makabrę, redaktora naczelnego, Damian, nasz korektor. I teraz przechodzimy do głównego jakby punktu tworzenia pisma, czyli do redaktorów, których jak widać nie ma dzisiaj. Tu jest stanowisko do testowania sprzętów, monitorów, wszelkiego innego typu różnych gadżetów. Po prawej, na wprost właściwie w tym momencie, powinien znajdować się Alor, którego akurat nie ma, ponieważ też wyjechał w dalekie kraje szukać informacji o grach. Przy tym biurku, które jest wyjątkowo czyste, sterylne i nie pasuje do tej redakcji, ktoś też powinien pracować, ale również go nie ma z, powodu, z podobnego powodu jak w przypadku Alora, czyli Gemini. Dalej mamy Janek Jankowski, nasz człowiek zajmujący się przede wszystkim w tym momencie, co widać na jego ekranie, naszą stroną internetową nową, a także tworzeniem płyty dołączonej do czasopisma. <laughs> Dziękuję, Janku. Janek odmachuje. Tu znajduje się Gregorius, który w tym momencie zajmuje się pisaniem recenzji. Bardzo miło z jego strony. I ostatnią osobą z takiego ścisłego składu redakcyjnego siedzącego tutaj dzień w dzień, czasami noc w noc, jest Kormak, który w tym momencie aktualizuje naszą stronę W W W.
Karmacze, pomachaj. <laughs> O, jaki, jaki dobry chłopak. Tu jest nasza otwarta przestrzeń, y, którą używamy przede wszystkim do tego, by mm, obserwować postępy w tworzeniu magazynu. Tutaj widzicie początkowe jakieś wydruki próbne y, stron, które być może znajdą się w C D Action, niekoniecznie. Y, jak widzicie, są tutaj poprawki na karteczkach dopisane, jakieś zawsze zmiany na tym etapie, który jest ostatnim etapem tworzenia magazynu, zawsze dochodzą. Pod sam koniec prac nad magazynem również wszystko rzucamy, każdą stronę na, na ścianę za pomocą tego rzutnika. Dzięki temu po prostu możemy zobaczyć po prostu piksel po pikselu wszystko, jak, jak nam wyszło, jak to wygląda. Teraz przechodzimy do naszego działu D T P, czyli tak zwany skład komputerowy, który to zajmuje się tym, żeby C D Action wyglądało tak, jak wygląda. Tutaj mamy ludzi, którzy właśnie zajmują się tworzeniem kolejnych stron, składaniem do kupy naszych tekstów, obrabianiem tego. To jest tak zwane akwarium. Nazwa wzięła się oczywiście z, z szyb, będąc tutaj zewsząd otaczających to pomieszczenie. Jest to przede wszystkim miejsce, gdzie stacjonują te oto dwa bardzo ważne urządzenia, czyli nasze wielkie drukarki, które zajmują się produkowaniem tak zwanych proofów, czyli e, tego typu wydruków kolorowych, które właśnie później stąd wędrują tam e, do przeglądania redakcyjnego. Tu akurat mamy jakąś starą stronę z newsami. Jak sięgam pamięcią, jak jesteśmy tutaj od sześciu lat, tak nigdy jeszcze, nigdy nie zdarzyło się, by w naszej toalecie, na lewo nie patrzcie, tu nie ma żadnych drzwi, nie ma żadnych drzwi, naprawdę działał autentycznie, w pełni funkcjonalny pisuar. Zwykł wcześniej się zatykać. Jako że jesteśmy również ludźmi, musimy się czymś żywić, więc dosłownie niemalże przedstawiam wam redakcję od kuchni. Jak widać, lodówkę okupują przede wszystkim materiały reklamowe różnych dostawców jedzenia na rynek, aczkolwiek również potrafimy przygotowywać sobie jedzenie sami. Część z tych rzeczy nawet być może ma mniej niż rok.
Te starsze zwykle uciekają same, młodsze staramy się zjadać na bieżąco. Nasza kawa, bez której tak naprawdę praca w redakcji byłaby niemożliwa, a także piecyk, mikrofala, standard. No i oczywiście bardzo duże butelki z wodą, którymi to niektórzy redakcyjni pakerzy lubią sobie podrzucać co jakiś czas. Teraz jesteśmy w części bardziej oficjalnej redakcji, czyli tutaj mamy zamkniętą siedzibę naszego dyrektora wydawniczego, tutaj jest stanowisko dla czekania dla ważnych gości, a tymczasem teraz wejdziemy do sali konferencyjnej, w której to wszystkie koncepcje dotyczące C D Action powstają, myślimy nad zmianami, zastanawiamy się, co można by wprowadzić jeszcze do magazynu, co zmienić, a także jest tu również nasz drugi um, kącik wypoczynkowy, przy którym akurat siedzi teraz Gregorius. No i w tym momencie odpalił G T A cztery. Cóż, na P C-tach nie możemy w to grać, więc jakoś sobie radzić musimy. Jak pewnie wiecie, nasz dział sprzętowy obfituje również w bardzo wysokiej jakości fotografie, które to wszystkie powstają tutaj. To jest nasz mały, nasze małe studio Photolab, w którym znajduje się Daniel. To była redakcja C D Action. Dziękujemy za wizytę i do zobaczenia w kioskach.